Widzowie, nie wiem, jak wam mam to powiedzieć, ale dostałem strasznie dziwne wiadomości od Kubalonki w tym momencie. E, wszedłem na serwer teraz, w sensie na Discorda, i dostałem trzy godziny temu strasznie dziwną wiadomość od Kubalonki. I no musicie to sami zobaczyć, bo strasznie ona jest dziwna, patrzcie to. I uwaga, pierwsza wiadomość. Quafku, ważna wiadomość. Dostałem ją o trzynastej, teraz ja to nagrywam, jest szesnasta. I uwaga, Quafku, ważna wiadomość. Odchodzę na zawsze. Niestety nie mam już siły na to wszystko. No strasznie y, dziwnie to brzmi, widzowie. I nie wiem, czy y, y, ja mam, ja w ogóle to mam nagrywać, czekajcie. Nie lubiłem, jak mi nie dawałeś admina, a umowa była inna. Muszę coś najgorszego. Nie, nie, nie wiem, o co chodzi z tym, że muszę coś najgorszego. Tylko nie płacz, jak to zobaczysz i usłyszysz. Nie wiem, widzowie. Czekajcie, nie mam nadzieję, że będziesz dobrze się po tym czu- czuć po tym. Zawsze dziękuję za wszystkie chwile. Co, co to znaczy? Czekajcie, pokażę wam kolejną wiadomość może. Kolejną wiadomość, jaką mi wysłał, to jest: pamiętasz, jak razem połączyliśmy siły A C M C Aternos Me? No pamiętam to. To były piękne chwile i nie powrócą. Pamiętasz też, jak zrobiłeś mi szkołę admina? Fajne to było. Teraz wszystko się zmieniło. Pa, pa, a pamiętasz, jak dałeś mi kiedyś hasło do twojego konta w Minecraft? To było miłe, dziękuję za wszystko. Widzowie, nie wiem, yy, czy Kubalonka teraz sobie żartuje ze mnie, czy poważnie coś robi, bo naprawdę ja nie, nie wiem, czy to widać, ale trochę się stresuję nagrywając to i chciałem od razu to nagrać, żeby było reakcję moją widać po prostu na samym początku. Yy, I jest jeszcze jedna wiadomość, nawet na nią nie zerkałem, czekajcie, pokażę wam. Ale musiałem wejść na twoje konto, zrobiłem co musiałem, wszystko rozwalone. Co? Jak rozwalone? Czekajcie, trzeba było pomyśleć, zanim dałeś mi hasło i nie zmienisz go. Ja już odchodzę. Nie, nie chcę mieć z tobą nic do czynienia. Rozwaliłem serwer i dałem wszystkim admina? Na A C M C? Czekaj. Ja odchodzę na mój serwer A C M C Aternos Me. No widzowie, co on gada w ogóle? Czekaj, ja wchodzę na A C M C. Nie, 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 nie wierzę, że coś się stało, widzowie. Przecież Kubalonka odszedł, czekaj. Nie, dobra, działa. Kubalonka odszedł, ale on sobie... Nie wiem, widzowie, ja już miałem najgorsze myśli w głowie, ale czekajcie, on podobno coś zrobił na serwerze, czekaj, jest Hater S M P, wszystko działa, w sensie lobby działa, czekaj, wejdźmy może na Hater S M P, bo on podobno... Czekaj, gdzie ja jestem? Nie wyjdziesz stąd, już nie pisz do mnie, czekaj, czekaj. Ja nie miałem takich rzeczy w ekwipunku, ej! Co to są za rzeczy? Eee... Czemu ja mam... Czemu ja jestem w jakimś bedrockowym czymś? Zamknięty. On mi naprawdę wszedł na konto, na... Bo ja mu kiedyś podałem hasło, widzowie, ale to było dawno, ja, ja w ogóle zapomniałem o tym, przecież on mógł mieć cały czas admina. Jak ja jestem głupi, czekaj, on coś... Czekaj, pójdę na spawna, czy on coś... Co on zrobił? Nie! On zniszczył serwer! W takim s-... Nie! Co on zrobił? Ja takiego E Q w ogóle nie miałem ze sobą. Czy wy to widzicie? Ej, no nie wierzę! Spawn i teraz ludzie tutaj się, czekajcie, respią. Co to jest? Kliknij, aby dostać admina. Co nie?
On dawał admina? Halo, kto ma admina? Ja w ogóle mam rangę? Ej, on mi zniszczył serwer! Nie wierzę, czekaj, tu Kubalonka, nie grajcie na tym serwerze. Ja, ej, ludzie mają admina, D O P Koksik siedem siedem siedem. Szybko wpisuj to. A nie mogę tego wpisywać, bo jest wyłączony system O P. A, to może nie dało to. Ej, widzowie, widzicie to? Zniszczony serwer jest. Ej, co się odwala? Kubalonka powiedział, że nie chce ze mną w ogóle rozmawiać. Ale czy... Co, co, dlaczego to się stało? I on powiedział, że wraca na A C M C Aternos Me. Ej, nie wierzę, czy na pewno nikt nie ma admina na tym serwerze? Czekaj, on ma admina? Nie, ktoś lata w ogóle tutaj? Nie chyba. Dobra, czekajcie, chodź, coś już się stało, ludzie piszą. Nie, dobra, może, mo, może, czekajcie, zobaczymy, czy jest w ogóle A C M C Aternos Me. Dobra, widzowie, wpiszmy sobie um, A C M C Aternos Me, widzowie, żeby zobaczyć, czy to w ogóle działa. Czy to jest? Jest! Ej, jest dwadzieścia osiem graczy? Co? Nowa edycja. Zakaz QUAFKU na serwie. X Survival. On, on odszedł, widzowie, w ogóle z A C M C, odłączył się. W tym momencie on się odłączył. Widzicie ten obrazek? Co to jest za napis A C M C? Ej, nie wierzę, co jest? Czekajcie, wejdźmy tutaj w ogóle. Ej, gdzie my jesteśmy, widzowie? Czego tu szukasz? Nie gadam z tobą już więcej. Nie pokazuj się więcej na serwerze, nie wchodź tu. Co? Dlaczego ja mam tu nie wchodzić? Dlaczego tu pisze, że to jest niebo? I czemu tu jest jakaś biała wełna? I tu grają normalnie gracze, widzowie. Ej, nie wierzę. Ej, tam oni gdzieś tutaj chodzą. Czekaj, czekaj, czekaj. Ty, co ja mam zrobić? Ja mam tutaj tego parkura przejść, widzowie? Ej, nie wierzę, co się dzieje z Kubalonką, naprawdę. Ej, co się odwala w tym momencie z Kubalonką? Czekaj, spadłem, może włączę sobie flya, przecież ja mam flya, czekaj. Włączę flya, aj, nie mogę latać, nie wierzę. Co ja mam zrobić, widzowie? Jak ja mam stąd, mam, mam stąd wyjść? Może, czekaj, może spawn. Jesteśmy! Działa spawn! Co to jest za spawn, widzowie? Co? Niebo! Niebo, okej. Dlaczego niebo? Nie wiem. A C M C Aternos Me, nowa edycja najlepszego serwa. Zakaz QUAFKU i ty za to, że nie dał mi admina. Co? E, nie bądźcie źli, QUAFKU nie dał mi bana, dlatego ma ban. Ale nie dał mi admina, dlatego ma bana. No nie wierzę, dlatego, że nie dałem admina, dlatego mam bana na tym serwerze podobno. QUAFKU nie dał mi admina, dlatego ma zakaz. I co to jest za obrazek? Ten obrazek to jestem chyba ja, który ma podobno bana, ale dlaczego tu jest niebo i co się dzieje z Kubalonką, widzowie? Nie wierzę, czekaj. Yy, zakaz chodzenia QUAFKU i ty oraz reklamy podróbki A C M C. Nie wierzę, przecież to jest podróbka, ten serwer. I czemu tu są jakieś chmury? Ej, co to jest, widzowie? Dlaczego tu są jakieś chmury? Ej, ej, tam są schody! What? Tam są schody! Ty, ja mam tam iść, widzowie? Czekaj, czekaj, ej, tu są jacyś gracze, napiszę siema. Gdzie jest, gdzie jest Kubalonka? Czekaj, może się... Kubalonka, M S G, Kuba... Nie ma Kubalonki, jest tylko, są jak, tylko jacyś inni gracze, ej. Nie ma, nie ma Kubalonki, ty. Nie wierzę.
Ej, bez kitu nie ma Kubalonki. Mój ender chest? <laughs> Mój ender chest jest, ale to nie są chwile na żarty, widzowie. Mam tutaj moje rzeczy schowane jeszcze przed tym, jak... Czekajcie, game mode creative. Nawet nie mogę game moda! Nie wierzę, no nie mogę game moda, widzowie. I patrzcie, tu są schody, widzowie. Ej, ja mam tam się dostać? Czy co? Ej, jak ja mam tam się wbić? Czekaj. Fly, może włączę flya, ale na jakiegoś takiego małego, czekajcie. Uwaga, spróbujmy wlecieć, czekaj, czekaj i... Aj, i prawie nie, czekaj, jeszcze może mniejszy. Udało mi się, widzowie, zbugować to, widzicie to? Udało mi się wbić. Tutaj ludzie próbują wbić, ale nie mogą, a mi się udało. Nice, ej, tu ludzie są, siema. Ej, dlaczego tu jest niebo niby? I tu są jakieś chmury, widzowie, o co tutaj chodzi? Ej, nie, co się dzieje z Kubalonką, widzowie? Dlaczego to jest wszystko otoczone bedrockiem? Ej, nie wiem, naprawdę zaczynam się martwić, że coś się stało w tym momencie, co nie, nie powinno się stać. To są jakieś chmury, czy coś tutaj będzie na tych chmurach? Wątpię. O kurde, tylko żebym nie spadł, kurde, bo z moim, widzowie, szczęściem to ja wiem, że mogę spaść. Tu są w ogóle jakieś villagery chyba. Nie sprawdzałem całego spawna, bo te chmury mnie, kurde, tutaj e, ten, e, wzięły mi uwagę. Jak ja mam lagi w ogóle, ej. Ty, widzicie to tam? I tam jest jakiś command block, czekaj. Idę tam, widzowie, idę tam, idę, idę, idę. Dobra, ej, widzowie, jestem, widzę. Czekaj, co to jest? Wiadomość od Kubalonki, kliknij. Ej, co? To jest wiadomość od Kubalonki? Ej, nie mogę tego klikać ani nic, ale mogę ten przycisk kliknąć. Ej, dobra, klikamy ten przycisk, widzowie. Ej, nie, to jest wiadomość od Kubalonki. Dobra, uwaga, klikamy.
Quafku, to już za dużo. To wszystko mnie męczy. Nie zobaczysz mnie już więcej. Wiem, że jakimś cudem udało ci się wejść i znaleźć schody do nieba, ale to już koniec. Nie będzie mnie już nigdy. Nie chcę z tobą rozmawiać, zostaw mnie w spokoju. Masz, mam już tego dość. Wszystko, co dobre, to już minęło.
E, widzowie, słyszeliście to? Dlaczego Kubalonka mi takie rzeczy powiedział? Ej, no przecież ta wiadomość była do mnie specjalnie? Ej, no widzowie, powiedzcie mi, czy ja naprawdę robiłem coś złego podczas tego wszystkiego? Czy my jakoś go obraziliśmy, czy coś takiego? Ej, czy on sobie, widzowie, nie, nie wiem, no chyba sobie jaja robi chyba, nie? Tak mam, mam nadzieję, bo to strasznie wygląda, widzowie, że niebo. Taka wiadomość. Ej, napiszcie, co wy o tym myślicie. I a, spadłem na dół, nie! Ale nic mi się tutaj nie dzieje. Ej, nie wierzę. Ja teraz powinienem zniszczyć ten serwer, bo mam T N T, tylko zrobić sobie zapalniczkę. Tu w ogóle działa mi siekierka? Czekaj, sprawdźmy. Nie, nie działa. Ale no widzowie, nie wypada mi. Napiszcie, co wy o tym myślicie, bo to, to jest strasznie dziwnie dla mnie. Tutaj domek Kubalonki. Nie, nie, to jest naprawdę dziwne, nie? Co jest w tym domku? Nie wiem. Nie no, tutaj chyba nic nie ma. Nie no, widzowie, dajcie znać, co wy o tym myślicie.